Zwłoki w chłodniczych wagonach. Rosjanie nie chcą ich zabrać, wolą świętować. Rosja świętowała Dzień Zwycięstwa. Nie zabiera ciał swoich żołnierzy z Ukrainy. Być może będziemy musieli pochować rosyjskich żołnierzy na własny koszt, pisze doradca M S W Ukrainy Anton Gerashchenko. Zwrócił uwagę, że Rosja chętnie pokazuje swoją militarną siłę podczas Dnia Zwycięstwa, ale nie zabiera z Ukrainy ciał zabitych wojskowych. Kolejne worki ze zwłokami składowane są więc w chłodniczych wagonach kolejowych, do środka których weszli dziennikarze Aleja Jazery. W poniedziałek, gdy Rosja świętowała Dzień Zwycięstwa, przez moskiewski Plac Czerwony przeszła parada wojskowa. Zjawiła się tam także kremlowska elita, na czele z prezydentem Władimirem Putinem, jego współpracownikami oraz większością najwyższych rangą wojskowych. Anton Gerashchenko, doradca ukraińskiego M S W, zauważył jednak, że gdy wojsko Putina prężyło muskuły, w okolicach Kijowa leżą ciała tysięcy zabitych żołnierzy Rosji. Ukraińcy ułożyli zwłoki w workach w chłodniczych wagonach kolejowych, ponieważ Rosjanie nie chcą ich zabrać. Być może będziemy musieli ich pochować nawet na nasz koszt, nie wykluczył Gerashchenko. Ciała Rosjan pozostają w Ukrainie. W kieszeniach mundurów zrabowana biżuteria. O tym, jak wyglądają składowiska ciał najeźdźców, przekonali się dziennikarze anglojęzycznej Aleja Jazery. Sfilmowali między innymi, jak Ukraińcy układają je jedne przy drugich. Na mundurach zmarłych pozostają naszywki z rosyjskimi flagami, a w ich kieszeniach znajdowane są chociażby kosztowności zrabowane w zaatakowanych miastach i wioskach. Osoby pracujące przy ciałach, ze względu na ich postępujący rozkład, muszą ubierać specjalne kombinezony. To również znalazło się w materiale katarskiej telewizji. Putin w Moskwie o rzekomych neonazistach. Chcieli zbrojnie odbić Donbas. W trakcie poniedziałkowej defilady w stolicy Rosji przemawiał Władimir Putin. Rosyjski prezydent powtórzył główne tezy swojej reżimowej propagandy, na przykład o tym, że Kreml rzekomo nie miał wyjścia, a rozpoczynając wojnę, bronił Rosji. Przywódca twierdził też, zwracając się do żołnierzy, że dzisiaj walczą o naszych ludzi w Donbasie, o bezpieczeństwo kraju. Przestrzegał też przed neonazistami, wspierani przez Zachód, którzy mieli planować zbrojne odbicie Donbasu, okupowanego od dwa tysiące czternastego roku. W ten sposób Moskwa od wielu tygodni, niezgodnie z faktami, uzasadnia swoją inwazję na sąsiedni kraj, w wyniku której już zginęły dziesiątki tysięcy cywilów, a miliony ludzi stały się uchodźcami.